Szybko, szybko. Ja. No na razie pierwsze miejsce.
Ja myślę, żeby ktoś kupił od ciebie i to peta stoi.
2 sekundy przewagi. Ale sztafeta dopiero być, sztafeta dopiero była.
Aktualnie bieg 10, tor drugi, drużyna kobiet z OSP Rzymkowice, tor trzeci, drużyna mężczyzn z Włostowej.
Dopiero sztafeta się kończy, się koniec sztafety dopiero jest.
W biegu 11 na torze drugim rozstawiać się będzie drużyna kobiet z OSP Żelazna, na torze trzecim drużyna mężczyzn z OSP Kierpień.
No, jak przyjedzie zaraz, to bojówka będzie, no. No. No, na razie. Nie mają szans.
I ostatni bieg 12, drużyna OSP Bąków Kobiet oraz drużyna mężczyzn z Raszowej.
53, 59. Ile drużyn leciało? No ostatnio.